To wreszcie nadchodzi. Mapy offline w Extreme One. W najbliższej aktualizacji pobierzesz całą Polskę albo wybrane województwa, a już za chwilę całą Europę. Wybierz województwo lub ściągnij całą Polskę. Po pobraniu zrób szybki test. Wyłącz Wi-Fi i dane komórkowe. Przejdź do mapy. Jeśli widzisz szary ekran, wybierz mapy offline. Mapa działa bez internetu. Łowisz po zmroku, teraz to nie problem, aktywuj tryb nocny. Mapa jest czytelna i nie razi w oczy. Extreme One z mapami offline. Teraz widzisz swoje łowisko zawsze i wszędzie. Dodaliśmy nowe menu z opisami, tak żeby było czytelniej. Poprawiliśmy zoom, tak aby dokładnie centrował się pod Twoimi palcami.